Jeszcze chwila, a wszyscy w Polsce będą specjalistami od energetyki jądrowej. Jak kula śnieżna rośnie grono tych, którzy z zapałem dyskutują o technologiach, o lokalizacjach, o dostawcach. Postawmy sprawę z głowy na nogi. To bardzo dobrze, że rząd pisowski przełamał swój własny imposybilizm, niedasizm i robi pierwszy krok w kierunku budowy energetyki jądrowej. To ten sam rząd, który od miesięcy nie potrafi odblokować funduszy unijnych dla Polski. I to ten sam rząd, który ciągle wciska ludziom kit, że za kilka lat na łące pod Baranowem powstanie międzykontynentalny port lotniczy. Inwestycja w energetykę jądrową to jednak przedsięwzięcie gigantyczne pod każdym względem. Po pierwsze, to inwestycja na dziesięciolecia. Po drugie, inwestycja za dziesiątki, a raczej setki miliardów złotych, nie wiadomo skąd pochodzących. Po trzecie, wymaga rozbudowanych kadr specjalistycznych, a takimi Polska w tej chwili nie dysponuje. Po czwarte, potrzebna będzie decyzja o lokalizacji i budowie składowiska odpadów, a nikt takiego u siebie nie chce i tak dalej, i tak dalej. Zanim popadniemy w atomowy hurra optymizm, wróćmy na ziemię. Najbliższe lata to zagrożenie w Polsce niedoborami energii elektrycznej, blackoutami dla polskich przedsiębiorstw i gospodarstw domowych. Dlatego konieczne jest przyspieszenie inwestycji w energetykę wiatrową, zarówno na lądzie, jak i na morzu, inwestycje w fotowoltaikę, biogazownię, przyspieszenie procesu termomodernizacji polskich budynków. Panowie Morawiecki i Sasin chętnie przypięliby sobie ordery za atom, ale to tu, właśnie w takich działaniach zdecyduje się, czy Polska będzie mieć prąd i energię do rozwoju.